Hola, Polska! Saluto cały świat. Jestem na nowej miejscówce, bo musiałem dokonać małego serwisu, czyli uzupełnić wodę, wylać to co szare. No i miejscówka, jak się okazuje, też jest fajna, bo ma słupek energetyczny. Wszystkie zajęte cztery. To jest mój <laughs> kabel, o, do wojażowana wpięty, no ale czekam, może ktoś wyjedzie, ponieważ miejscówka w miejscowości Pego. <laughs> Tak się wymawia, Pego. Jest fajna. Jest zrzutnia, o właśnie kasetę facet wylewa sobie, a z bieżącą wodą. System jest taki, że trzeba mieć żeton. Żeton umożliwia pobranie do 100 litrów wody. I o tam pisze Tourist Info Pego. Tam się pobiera taki żeton. Gorzej jak ktoś przyjedzie w nocy, to go nie pobierze. Także w ciągu dnia trzeba podreptać tam. Pani mówi po <laughs> oczywiście hiszpańsku, po angielsku i po francusku. Także już jest jakiś wybór. Z jednej strony słupka tradycyjnie woda. No, żeton się wrzuca, tak jak mówiłem, z informacji turystycznej, ten metalowy z tych żetonów to jest. No i podobno tu aż 100 litrów. Ale oczywiście w każdej chwili można zastopować. Jeżeli leci, to naciska się, jeżeli nie ma lecieć, to tylko czerwony, nie? Nie, że non stop. No i normalna zlewnia. Ładnie czysto jest. Z punktu Euro Relais. I taki plac trochę zabawowy. Tutaj dzieci wcześniej były, tam też ten. No i ta ulica no nie jest z tych cichych. I nie wiem do jak późna jest <laughs> eksploatowana, czy też nie, jest rondo i tak dalej. Więc do najcichszych miejsc to akurat nie należy.
Miejscowość.
Pego. Może to nie jest Paryż i Lazurowe Wybrzeże, ale urzeka swoim otoczeniem. Są górki, jest park naturalny, a idą tu w kierunku roślin, <laughs> zwierząt, także I niedaleko morza stosunkowo jest, bo ile tam z 10-15 kilometrów. Na rowerze można nawet sobie wycieczkę zrobić. W okolicy też około 15 kilometrów jest jedna z większych atrakcji, czyli La Cova dei Rull chyba, tak to się wymawia. Chodzi o jaskinię unikatową. Dostałem uloteczkę, poczytałem sobie i faktycznie to jest warte, tylko że z miejscowości Pego, w której jestem, do miejscowości tej jest serpentyna totalna, także cały czas, o, bo chciałem na rowerze pojechać, ale to by mi zajęło półtorej godziny do dwóch moim welowojażowanym. W związku z tym zrezygnowałem, ale gdzieś tam w górkach fajna jaskinia. Dzisiaj krótki vlog o tej miejscówce Pego. Jeżeli tutaj dojedziecie w jakiś sposób, <laughs> to tak jak powiedziałem, możecie liczyć na wodę i tak dalej. Natomiast stanowisk jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tylko tych uprawnionych. Przyłącze energetyczne na słupku są 4. No i tak to wygląda, ale jest wszystko gratis. Pogoda, raport. Dzisiaj nie będzie morza, w związku z tym powietrze jest ciepło, jest 25 stopni. Tutaj tak jakoś tak lekko zamglono jest na tą stronę, ale jest bardzo ciepło. Piasku nie ma raportu, bo nie ma <laughs> 15 km stąd, ale dzisiaj jadę dalej. Chciałem nagrać film, znowu aktualizację, tylko nic więcej, że niedaleko AP7, czyli autostrady tej śródziemnomorskiej, jak ją nazywają, można czasami zboczyć i są no, tego typu miejscach. Jest dużo generalnie, jeżeli komuś zabraknie wody i ma już kibelek pełny. Także ja to dzisiaj zrobiłem i mogę dalej jechać spokojnie. Jeszcze mnie pranie czeka i zabieram pranie i idę. To mi ogarnie chyba godzinę też. Może nakręcę filmik też. Ok. No to taki krótki. Idę do wojażowana. Już na prąd to się nie doczekam. Chciałem tak tylko podładować, bo generalnie baterie dają równo, solary dają mi na napięcie na 13,8 nawet w tej chwili. No bo tak świeci. Jest ok. Statystyka na tym małym spocie. Niderlandy, Francuz, Espania, Deutschland, Polen, Polska, <laughs> przepraszam. Okej, to nara.
Idziemy prać. Hola wieczorową porą. Jest już właściwie późno, która jest godzina 19:30. 19:30. Chcę dograć do dzisiejszego filmiku to jeszcze ujęcie, ponieważ już jestem całkiem w innym miejscu, bardzo fajnym, bardzo mi się podoba. To będzie tematem jutrzejszego vloga, także bardzo proszę, zobaczcie, co będzie się działo jutro. Jestem zauroczony troszkę lub więcej <laughs> tym miejscem. Jest bardzo sympatyczne. Jutro o nim opowiem. Natomiast dzisiaj już kończymy dzień. W ten sposób chcę ten króciutki vlog z dzisiejszego dnia zakończyć. Pozdrawiam i widzimy się jutro. Obiecałem, że będzie codziennie, jest codziennie, ale nie sprecyzowałem jak długo. <laughs> Myślę, że na pewno do końca tego roku, a od stycznia pomyślimy co dalej, jakie jest zainteresowanie i jakie jest też zapotrzebowanie, nazwijmy to tak. <clears throat> Zapraszam jutro, ja kolacyjkę Wam życzę również smacznego, od razu ładuję ten film, będzie na bieżąco. Pozdrawiam, cześć!